Także cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, dzisiejszy odcinek będzie dotyczył hodowli kur. Myślę, że zrobimy taki stan hodowli, ogólne informacje dotyczące mojej hodowli kur niosek, które zmieniły się w ostatnim czasie, albo jeszcze się zmienią. Może i tego tytuł będzie dotyczył, zobaczymy. Jak widzicie, światło w kurniku się świeci. Wcześniej nie miałem, ale dorobiłem sobie haczyk w drzwiach, ponieważ ostatnimi czasy jak po prostu za sobą od razu drzwi nie zamknąłem, to kury uciekały z kurnika na resztę podwórka, bo tam wiecie, trawka ładna, a u nich na wybiegu tego nie ma. Więc sytuacja wymusiła założenie haczyka do drzwi. No i po prostu od razu te drzwi za sobą zamykam. Jak widzicie, również kurki mają wysprzątane. Tutaj posypałem trociny na podłogę. Wczoraj to robiłem. Oczywiście był to pierwszy porządek, pierwsze sprzątanie kurnika od ostatniego czasu. W zeszłym roku chyba ostatni raz było sprzątane. Tak przez całą zimę chciałbym, aby nagromadziło się tego obornika na podłodze. Zawsze to jakaś izolacja od zimna. Także ostatnio dopiero ten kurnik sobie wysprzątałem. Tutaj posypałem suchą dezynfekcją, trocinami. I jak widzicie, kurki już trochę narobiły. Tutaj możemy zauważyć, że już jedno i tam drugie jajeczko jest w gnieździe. Jest około godziny 10, także jeszcze wcześniej kurki zdążą parę jajeczek jeszcze donieść. No ale tak jak pamiętacie, gniazdo zostało zrobione na dworze. I tam na dworze sobie również polubiły znosić jajeczka. Dokupiłem również do paszy, znaczy się do zboża dosypuję. Tutaj sypnąłem im trochę suszonego kopru, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Ale dokupiłem sobie takie suche witaminy w proszku, dosypywane do zboża. Od jakiegoś czasu im je już podaję. Myślę, że jakoś lepiej one wpływają na ogólną ich dietę, więc nie powinno być z tym żadnego problemu. Myślę, że w kurniku to by było na tyle. Przejdziemy sobie teraz na wybieg do kur, aby po prostu przekazać wam resztę informacji. A jeszcze zanim to zrobimy, mogę wam pokazać Tak, tutaj mam opakowanie po tych witaminach. Coś takiego mi pani dała w sklepie weterynaryjnym. Poprosiłem witaminy dla kur, no i dała mi coś takiego. Zostawiłem sobie tutaj to opakowanie, bo tam z tyłu, wiecie, informacje dane były, a przesypałem sobie tutaj do takiego pudełka. Jest ono w proszku, podawane do paszy. Tutaj mogę wam pokazać jeszcze, jak w ostatnim czasie wyglądała nieśność kur, bo nie powiem, jestem zadowolony z tych wyników. Jak widzicie, nieśność około 10 jajek, średnio 9, 8. Tutaj również się pojawiały większe liczby jak 12 czy 11, ale średnio jajeczek jest codziennie 9. Bo jak widzicie, tutaj 1 kwietnia, czyli wczoraj, bo jak widzicie dzisiaj ten odcinek nagrywam 2 kwietnia, było 10 jajek i w tym 2 zielone. We wtorek było 8, w tym jedno zielone. W poniedziałek 10, w tym jedno zielone. Te kurki znoszące zielone jajka również trochę sobie tutaj naniosły. Jak widzicie, w poprzednim tygodniu było co 2 dni, jeszcze wcześniejszym było mniej, także teraz myślę, że powinno się powtórzyć, bo tutaj w jednym tygodniu widzicie codziennie były zielone jajka, więc myślę, że teraz też tak być powinno. Specjalnie sobie zapisuję, w jakim czasie te kurki znoszą zielone jajka, aby po prostu wiedzieć i taką sekwencję sobie zastosować. To co, przejdźmy teraz na wybieg do kur. Jak widzicie, wybieg dla kur trochę wizualnie się zmienił, a to za sprawą tego drewna, które zostało tu nagromadzone, oraz przywiozłem sobie tutaj jeszcze, kiedy trochę obeschło, kilka taczek ziemi i podrównałem ten wybieg, aby trochę lepiej wyglądał. Ale jak widzicie, kurki znowu już tutaj wygrzebały i będę musiał poprawić. Również jak widzicie, w tym ostatnim czasie, kiedy nie pojawiały się filmy, nagromadziliśmy tutaj trochę drewna. Oczywiście się nie zmieściło i trzeba było jeszcze tutaj trochę dołożyć, no ale zdarza się. I co do stanu hodowli kur, to mogę wam powiedzieć, że ich liczba się nie zmieniła. Nadal mam 15 sztuk plus kogut, czyli razem 16 i w tym dwie kurki znoszące zielone jajka.
I zaraz przejdziemy do sedna. Nie wiem, czy dam to w tytule, czy nie, ale jest bardzo ważna kwestia, którą chciałbym poruszyć. Jeszcze wam mogę powiedzieć, że kurki razem z królikami dostają do jedzenia buraki pastewne i bardzo im one smakują, ale spójrzcie, chcę je dziobnąć, ale niebezpieczne te kurki są. Siebie nawzajem dziobią po łebkach. Zauważyłem, że z tyłu głowy kury nie mają piór i również na piersiach, ale to, co zrobiły z kogutem, do końca mu wyjadły wszystkie pióra, jakie miał na szyi. Schował się trochę za drzewkiem, ale spójrzcie. No, wyjdź. Miałem go nie pokazywać, ale zobaczcie, co one z nim zrobiły. I to nie tylko z nim, bo innym kurkom również wydziobują piórka. Sobie nawzajem, stają tak naprzeciwko siebie i nawzajem sobie po prostu te piórka wydziobują. Nie wiem, czym jest to spowodowane. Ostatnio zostały po prostu lepiej karmione, dostawały buraczka, kukurydzę, zboże z tymi witaminami. Tutaj miały wysprzątane, były puszczane również na resztę podwórka, aby sobie tam coś więcej zebrały. Ale jednak jest jakaś cecha, która powoduje to, że po prostu sobie nawzajem wydziobują piórka. Nie wiem, pisaliście, że brakuje witamin. Może to być czymś spowodowane, ale zauważyłem, że u innych osób czegoś takiego nie ma, na przykład u mojej babci, a kury mamy te same. Powiedziałbym nawet, iż ja je trochę lepiej karmię, ale dostają to samo jedzenie, więc nie wiem, naprawdę nie wiem, czym jest to spowodowane. To co, stan hodowli kur był, kwestia wybiegu również, więc może przejdę do najważniejszej kwestii, o której bym chciał z wami porozmawiać, a raczej poprosić was o pomoc w tej sprawie. To co, to ja może tam po prostu przejdę. Także spójrzcie, niby nic dziwnego, po prostu dwie kurki znoszące jajka w koszyku, oczywiście na dworze, w tym wiklinowym naszym gnieździe. Bardzo im się ono spodobało i zauważyłem, że dosyć często tutaj kurki jajka znoszą. Tak jak mam 9 jajek, to na przykład tutaj jest 4, w środku jest 5, albo odwrotnie, to zależy, ale może uda mi się pokazać. Spójrzcie, że ta kurka również na głowie nie ma piórek, bo jak one siedzą na grzędach już wieczorem, czy może nawet rankiem i w nocy, sobie nawzajem tak z głów wydziobują. Są po prostu w stosunku co do siebie agresywne. Do mnie też próbują, ale ja tam im się nie daję, stanowczo stąpam po ziemi i jednak trochę respektują moją władzę. No ale może już nie będę przedłużał, tylko przejdę do tej kwestii.
Jak widzicie, jedna z tych kurek, ta od ściany, jest to nioska, po prostu znosi tutaj jajko. A druga z tych kurek jest to kurka jedna z tych dwóch, które znoszą mi zielone jajka w hodowli, zakupiona przez mojego tatę w zeszłym roku. I myślę, że ta kurka wychowa nam pisklaki. Kurczaczki, pisklęta, nie wiem, jak to poprawnie fachowo się powinno nazywać. W tej kwestii jestem po prostu zielony, jak i te jajka, które ona znosi, he he he. Ale po prostu nic na ten temat nie wiem, a zauważyliśmy, że przez ostatnie kilka dni, 3-4, ta kurka tutaj prawie całymi dniami przesiaduje i już 3 dni z rzędu zniosła tutaj jajko. Myślę, że po prostu się zanosi na to, że ona tutaj tych jajek naniesie i będzie chciała je wysiadywać. Tak jakoś się to chyba fachowo nazywa. Więc możecie mi tam pisać w komentarzach, jak ten proces powinien przebiegać, jak powinienem go nazywać, aby nie popełniać dużej ilości błędów w nomenklaturze fachowej. Jak widzicie, ona tutaj nie da się dotknąć, nie da się z tego gniazda zabrać, aczkolwiek na wieczór ona idzie do kurnika, z tego co zauważyłem, również czasami w dzień chodzi sobie po wybiegu razem z innymi kurkami. Lecz jeszcze jest jedna kwestia, bo jakby ta kurka chciała tutaj wysiadywać te jajka, to czy jest możliwość, abym po prostu cały ten koszyk zabrał do kurnika i ona w kurniku tam sobie siedziała? Lub po prostu tutaj dołożył jeszcze jeden, albo ten w jakiś sposób zakrył, aby nioski jej nie przeszkadzały, bo jak widzicie, tutaj się denerwuje, że ta druga kurka tu jej przeszkadza. Jakbym zrobił jeszcze jeden koszyk, to myślę, że ta wysiadująca mogłaby mieć lepszą przestrzeń do pracy i bardziej by się mogła młodymi kurczaczkami zaopiekować. Więc proszę po prostu Was o to, abyście mi opisali w komentarzach, jak ten proces powinien wyglądać, jak mam w tej sytuacji postąpić, co powinienem zrobić. Pewnie w kolejnych odcinkach dalej będę poruszał te kwestie, bo tak jak mówię, mało na ten temat wiem. Po prostu kurka zniesie sobie jajka i będzie je wysiadywać, będą kurczaczki. Ale pewnie trzeba coś jeszcze do tej kwestii zrobić, dołożyć. Jakie jajka najlepiej pod kurę podkładać, ile, w jakim terminie. Chyba 30 dni, czy coś takiego jest, tak jak u królików. Kura wysiaduje. Więc proszę Was po prostu, abyście mi w komentarzach ten proces opisali. Już nie będę jej przeszkadzał, bo się chyba trochę denerwuję. Lecz jeszcze, jak wiecie, mam drugą kurkę, która znosi zielone jajka. Więc te zielone moglibyśmy pod nią podłożyć razem z jajkami kurniosek i zobaczylibyśmy, czy jakieś ciekawe kurczaczki by spod niej wyszły.
Dobrze, już nie przeszkadzam. Także jak widzieliście, w hodowli kur dużo się nie zmieniło, ale myślę, że w przyszłym tygodniu pojawi się odcinek z dość ważnymi zmianami, które właśnie nastąpią po nagraniu tego odcinka, więc mogę was tutaj teraz zachęcić do czekania na ten film, ponieważ coś się zmieni w kurniku, jeszcze nie będę mówił co, lecz coś się zmieni. I jeszcze mogę powiedzieć, ponieważ dużo osób się dopytuje, jakie kurki będą mieszkały w tym nowym kurniku, który został zbudowany. Widzieliście odcinek z jego budowy. Na razie nie będę zdradzał. Powiem, że one będą mieszkały sobie osobno, na innym wybiegu i będą to kurki rasowe. Myślę, że z biegiem czasu na pewno większa ilość szczegółów będzie wam przekazana. Lecz jak na ten moment jeszcze ostatecznej decyzji nie podjąłem i po prostu nie będę mówił, jakie kurki tam będą mieszkały. Więc co? Jeśli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące mojej hodowli kur lub hodowli królików lub jakiekolwiek pytania, jeśli macie, to zadawajcie je w komentarzach. Ja będę wam na nie odpowiadał. Jeszcze was proszę raz, abyście mi pomogli w tej sprawie kwoki, żeby ona nam ładnie wysiedziała kurczaczki, pisklaki, pisklęta. Tak jak mówię, nie wiem, jak to powinno się fachowo nazywać. I byłyby to pierwsze kurczaczki w moim życiu, wysiedziane pod kwoką, naturalne lęgi tak zwane. Więc myślę, że byłoby na czym pocieszyć oko. Jeszcze kilka odcinków by można było o tej tematyce nagrać. Także proszę was bardzo o to, abyście się wypowiedzieli w komentarzach na ten temat. I co? Już nie będę przedłużał. Myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku z hodowli kur. Zapraszam wszystkich na mój fanpage na Facebooku, link w opisie. Do zobaczenia, cześć!